To jest mój wirnik. Tak to sobie muzą nazwałem. Nie wiem, jaka jest muza pszczelarza, a tym bardziej bogini pszczelarstwa. Zupełnie to zaniedbano we współczesnej merkantylnej pogoni za ilością sprzedzonego miodu. Może jednak kiedyś odrodzi się w pszczelarstwie trochę artyzmu i duszy i znajdzie tam to swoje miejsce.
Właściwie to są dwie części. Jedna to jest właściwa wirówka, to jest to. I coś, na czym to stoi, to jest po prostu zwykły zbiornik z tak zwanym cedzidłem. Cedzidło to stara pszczelarska nazwa, a forma techniczna może troszeczkę zmieniona jest. To jest ustawione w takim wycięciu tutaj, żeby było bardziej stabilne. Okay. Ta część jest obrotowa, napędzana przez, <clears throat> przez wiertarkę. To jest korek w dnie, korek spływowy. Ma dwa położenia. Jeden to jest zatkany, a drugi wyciąga się do góry, przekręca i on pozostaje w pozycji mm, otwartej. Kiedy chce się zamknąć, przekręcam, zatykam i już. To jest wymienione. To jest właśnie ten korek. To jest część, która właściwie separuje wstępnie miód od wosku. Tak to mniej więcej wygląda. W to wlewa się masę woskową i ruch obrotowy wiertarki wprowadza w ruch i to jest siła napędzająca. Urządzenie to podłącza się do prądu. Płynna regulacja, a więc Wrócę jeszcze do sprawy cedzidła. Ok. To jest cedzidło, w ten sposób zrobiłem. Z tym, że jeżeli ktoś chce koniecznie usprawnić nieco ten proces, można zrobić dwa cedzidła, dwa filtry. Cedzidło to jest po prostu filtr. I ustawić jeden na drugi. Jeden i drugi. I dopiero na to ustawić, ustawić to. W tym wypadku trzeba zwrócić na to uwagę, że cedzidło bardziej gęste powinno być jako drugie, niższe, a nad tym bardziej rzadkie cedzidło. I wtedy za jednym ściekiem mamy <coughs> doskonale przefiltrowany miód. Kiedyś na początku, zanim doszedłem do wniosku, że daleko prościej jest po prostu odciąć, odciąć górną część wiadra i z tego zrobić ramę. A więc zrobiłem sobie kiedyś coś takiego i na tym, no, praca dosyć, dosyć, trochę pracy wymagało to i w końcu ten rodzaj uznałem za daleko bardziej praktyczny.
Jest jeszcze coś, na co chciałbym zwrócić uwagę. Otóż odcięte od dźwigarów plastry z miodem przed odcedzeniem trzeba rozdrobnić.
Jeśli w małych ilościach można rozduszyć czymś w tym rodzaju, o, jeśli jest więcej z przedłużoną rękojeścią, albo coś w tym rodzaju, o, przez rozduszanie i równocześnie, roz, równocześnie rozdrabnienie. Trzeba zwrócić uwagę na to, żeby zbyt dużych obrotów nie robić, dlatego że mm, po prostu nie robić piany.
To jest już ta rozdrobniona masa. Może troszeczkę zbyt dokładnie rozdrobniona.
Teraz wlejemy masę. Jest jakieś trzy do czterech galonów. Korek jest zatkany, także to jeszcze nie wycieka. I tak możemy to zostawić teraz na jakiś czas, żeby miód spłynął na dno, wosk wyszedł do góry i wtedy otworzę korek.
Tak wyglądają granulki wosku z tej masy po odwirowaniu. Całość tego procesu jest sprawna, prosta, stosunkowo szybka, czysta, bez paskania miodem rąk i całego otoczenia. Przy małych ilościach zebranych plastrów z miodem wystarcza zwykłe kuchenne sitko, jednak zwykle nie kończy się to na tak małych miodobraniach. Manipulując plastrami w najróżniejszych celach, stajemy czasem przed problemem, jak podczepić do dźwigara kawałek plastra, który oderwał się nam lub odcięliśmy w jakimś określonym celu. Istnieje przynajmniej kilka takich celów. Jest to dosyć trudne, szczególnie jeśli jest to nowy plaster, ponieważ jest on bardzo delikatny. Klamry do włosów, jakie używają czasem kobiety do swoich fryzur, doskonale spełniają nasze wymagania. Z bardzo małą i łatwą adaptacją, ponieważ jest to termoplastyczny plastik, stanowią praktyczne narzędzie. Jest ono tanie i łatwo dostępne. W mojej praktyce pszczelarskiej używałem takie klamry do podwieszania kawałków plastrów z rodni, będąc pewien, że są tam jajka. Było to w celu wyhodowania sobie pszczelich matek. Dwa takie kawałki zawieszono obok siebie przy ścianie bocznej nad wylotkiem z odpowiednią ilością pszczół pielęgniarek z rodni wystarczają, żeby po stosunkowo niedługim czasie, kilku dniach, pojawił się tam matecznik lub mateczniki, w końcu pszczoła matka. Może się zdarzyć inna sytuacja, kiedy będziemy chcieli mieć zaznaczoną pszczelą matkę w celu łatwiejszego jej odszukania. Zaznaczenie pszczelej matki nie jest ani trudne, ani skomplikowane. Czasem zechcemy tylko uchwycić pszczelą matkę w jakimkolwiek celu, ale głównie w celu odseparowania jej od jej rodziny. Jest to jeszcze bardziej proste niż złapanie jej w celu jej zaznaczenia.
Potrzebna do tego jest mała, plastikowa, winylowa, elastyczna, przeźroczysta rurka oraz pudełko, które komercyjnie używane jest do transportu czy przesyłania matki, pszczelej matki wraz z kilkoma pszczołami.